Dzisiaj pokażę Wam grę Dead Trigger. Jest to nowa gierka, która w zasadzie dopiero co wyszła i kosztuje na razie tylko 99 centów, co jest naprawdę niską ceną, jeżeli można tak powiedzieć, jak na taką grę. Myślę, że ona później wzrośnie, tak samo jak było z GTA 3. Na początku cena była niska, później ta cena wzrosła. Niemniej jednak myślę, że gra jest godna uwagi. Zaraz Wam to pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Cóż, trzeba przyznać, że zarówno grafika, prawda, jak widzicie tutaj może, mam nadzieję, że widzicie, jest bardzo fajna. Mniej więcej tak wygląda cała rozgrywka. Trzeba przyznać, że bardzo płynnie chodzi ta gra. Dla mnie troszeczkę to sterowanie tutaj może nie jest jakoś proste, ale jak widzicie, naprawdę wszystko wygląda po prostu genialnie. Jeżeli ktoś kiedykolwiek za moich czasów na początku pomyślał, że będzie można grać w takie gry dosłownie na takich urządzeniach przenośnych, no okej, tutaj chyba nie wyjdziemy, to słuchajcie, naprawdę było nie do pomyślenia, gdy grało się w gry, które no, nie wyglądały tak jak teraz, prawda? Czekajcie, bo ten jeszcze chyba żyje. Okej. Nie wiem, czy z tym cokolwiek możemy zrobić, co prawda? Chyba nie. Okej. Oczywiście w miarę przechodzenia poziomów ja chciałem wam pokazać w razie, tak więc jeżeli ktoś zdecydowałby się na ten zakup, to polecam. Gra jest dostępna na iPhone'a i na iPada. Okej, tutaj podejrzewam, że będzie trzeba prawdopodobnie jakoś kucnąć. Taki touchpadowy pad. Niemniej jednak myślę, że idzie się do tego przyzwyczaić. Gra może nie ma jakiejś tam fabuły, prawda? Chodzi o to, żebyśmy po prostu tukli te zombie, czy te potwory, czy coś takiego. Okej, mamy tutaj obronić się przez 50 sekund, więc bronimy, tak? Dobra, ja nie będę już tego dalej nagrywał. Słuchajcie, Dead Trigger, jeżeli chcecie sobie zagrać, to w App Store za 99 centów. Tak ta gra wygląda. To był w zasadzie Dead Trigger. Zapraszam serdecznie.